Jak tym rajdem?
Ciężko, już był stresik, znowu musiałem się pożygać trochę przed domem. No i czekałem na ciebie, Boczku. Co do rajdu, pierwszy start tym oto samochodem moim. Będzie ciężko, bo auto gwizda, ale kierowca pizda jak na tą chwilę. Jeździłem tylko może dwa razy nim, ale...
Yy, proszę o włączenie świateł w...
Yy, dobra, za chwilę. Teraz prowadzę tutaj z kolegą wywiad.
Teraz, no bo ja prowadzę kontrolę.
Ta pani jest od badań technicznych.
Ale teraz muszę go odpalić.
No to niech pan pali.
Nie.
Tak.
Dlaczego?
Bo ja prowadzę z panem kontrolę.
Z którym tatą?
Moim tatą.
Dobra. Już mam ci odpalić?
Tak.
Grzesiu, odpal auto. Ale widzisz, patrz, kierowca się zapina.
Nie wiem, kierowca. Nie rób mnie mam Skopiaka dostaniesz. A ja mam mocne nogi.
A, o! Ja pierdolę, muszę uciekać za granicę.
Nie świecą!
Świecą, świecą.
Nie.
Ale świecą.
Świecą, dobra.
E, spoko, dopracujemy trochę opis, aż się popłakałem po drugiej próbie, kurwa.
Na razie jesteśmy drudzy, także jest okej.
No. Żono, to dla ciebie. Na razie.
Popiłem trochę, dlatego zaspałem. Ale, do, ale dobrze jest. O, idzie pan z B K. Jest nadzieja. Kierunku nie mamy. Chyba nie przyjdziemy B K, coś czuję. Ale jest dobra opcja, żeby da rękę wystawiał na zakrętach.
Ja będę wystawiał z drugiej.
No, w razie czego jak będzie trzeba awaryjne, to będziemy dwie ręce wystawiać, kurwa. Będziemy, kurwa.
Damy radę. Thierry, co to za awaria?
Kurwa, wodzik z biegów mi spada, bo jest linka wyrobiona. I dupa ciemna. Co, no wodzik mi z biegów spadnie. Cały odcinek jechałem na trójce, kurwa.
Pierdolisz.
O. Dojechałem tylko do góry, do beczki, chciałem się spiąć na dwa. Chłopie, oszkoł i w pedał, biegów nie ma, nie? No to wbiłem trójkę i na cały odcinek jechałem na trójce.
Na trójce, na trójce ciągle chodź.
A jakby stary nie trójka, chłopie, to stary kurwa pierdolną.
A muszę na rondzie dwójkę wrzucić. Bo za krótko jest, kurwa.
No. No ja też chciałem na jedynce i chuj, stary. Akcja palenia gumy była, kurwa. Oj, nie robota, kurwa. Zawsze tak mam, że pierwszy odcinek coś się musi zjebać.
Ale muszę Mirka zapytać, bo Mirek dobry czas na ciebie.
Tak?
Jak odcinki? Słyszałem, że boisz się, że pomylisz trasę.
Są bardzo zawiło proste.
Wojtek nie może głuszycy ogarnąć jeszcze się.
Nie śmiejcie się, kurwa, stary.
Jest tak.
Tak łatwo czy?
Atak. Byleby boczków nie było.
dwa sześćdziesiąt.
Waluś, a co u ciebie?
Pierwsze jest czy nie?
Szaleje ziemniaki po dwa sześćdziesiąt, kapusta po cztery trzydzieści.
No jest, jest, jest drugie, to chyba żona pizdą nie jestem już.
Woluś!
<laughs> No nie wiem, no za trzy O S-y będziemy rozmawiać, bo to może być różnie i, i kolega ma tutaj dwie sekundy do mnie, a ja do, do pierwszego kolegi mam trzy sekundy, więc wszystko się może zdarzyć.
Nie, ten ma przestrzelone to po prostu.
Przestrzelił to po prostu
No ale nie ma tej kary.
pięć sekund kary. Jak nie?
No nie ma i zobacz.
No ale no to dopiszą chyba, nie?
Więc będziemy się starać dotrzymać to do końca.
No jak nie może być kary? No dlaczego my dostaliśmy, a on nie?
Żeby wszyscy byli zadowoleni, już nie mówili, że jestem pizda.
Mój pluszowy miś, kurwa.
Przytulanka.
Udało się, udało się.
Które?
Pierwsze udało się, już w końcu udowodniłem, że pizdą nie jestem, kurwa.
Żono.
Żono.
Przygody były.
Były, tak, były, wszystko, kurwa, żyganie, sranie.
Płacze w samochodzie, wy, wymiotowanie za samochodem, ale...
Dobrze, że nie w samochodzie. Z Wolusiem to wszystko się dzieje, pan. Wszystkie, wszystkie emocje są.
Masakra, naprawdę, jestem dumny z tego samochodu i z siebie, i z Grześka, kurwa.
Z misia!
Dobra, jesteś, jesteś czwar czwartą osobą, która się przytuli dzisiaj do mnie.
E, chciałbym jeszcze Boczuś podziękować rywalom, bo żeby nie Mirka Heptykara też, to no byśmy byli na drugim, nie? Mirek, zapierdalasz i Toporowski, panie, też pan zapierdala seryjnym, kurwa, autkiem. Naprawdę, jesteście, kurwa, zajebiście goście.
Druga pętla wstrzymana, bo wypadek był. Na tym drogowym odcinku.
No.
No i na razie stoimy i kwitniemy, nie? Ale Boczek, idź nagraj i pokaż innym organizatorom, jak ma jedzenie wyglądać na rajdach. To jest półmetrowa kiełbasa. To się nazywa organizacja.
No, a tamta młoda nie umie nic zrobić, nawet kawy nie może zrobić. To jak to? Po co w ogóle takie coś będzie?
Nieoficjalne jeszcze.
A na nieoficjalnych?
Co wiesz, na nieoficjalnych? Czwarte.
Czwarte, a nie trzecie? Mieliśmy trzecie.
Nieoficjalne jest na razie czwarte, ale jeśli wpiszą karę, to wtedy będziemy mieli trzecie.
Aha. A, to trzecie.
Ale i tak jest dobrze. Był rów, nie było biegów, jeszcze na podium. Syto, pan.
Chodź, Grzesiu, się przytulić, chodź.
A, mu... a co u ciebie?
Bywało lepiej. Limit dostałem.
Jakim cudem?
Bo się pokłóciłem z synem.
Nie no, jedziemy.
Obróciło mnie na jednym na, na beczce.
Obróciło nas na beczce. Ja mówię, nie przejechałeś beczki. Przejechałem, nie przejechałeś, przejechałem. No i nie przejechał. <laughs> No i limit, nie?
Ja mam zawsze rację. Nawet jak nie mam, to i tak mam.
Aha.
Także nikt mi nie mówił takich bajer, bo tatuś ma zawsze rację.
I pół minuty. A było trzecie miejsce. A sekunda straty do pierwszego.
Zaśpiewaj nam to. Wojtek, albo powiedz historię, jak szczupak wyskoczył.
Nie, on się koncentruje przed trzecim przejazdem. Bo idziemy pełną bombą.
Wojtek, szczupak będzie.
Teraz wszystko nasze, beczki, wszystko. No bo tak żeśmy sobie uzgodnili. Dla kibiców jedziemy.
No co macie, piąte miejsce czy co?
Nie no, wiesz. Nie będziemy mówić teraz, które, bo jeszcze żeśmy nie patrzyli. Ale w dziesiątce się załapiemy. <laughs> Auto nie chodzi.
Dobrze, ma jeździć, a nie chodzić.
Nie chodzi auto, ale damy radę. Ukończymy to.
Kurwa sobie wyjebał, kurwa.
Łukasz, nie chcę na ławkę. Strata tata. No no to samo. Tylko jak się karpa skończy o dwudziestej.
Gdzie mój tata?
Gdzieś tam jest, szukaj.
Kurwa, majtki.
Drugie miejsce załoga Hebda Frankowski.
Ty, setlersy się przydały, co nie? Setlersy się przydały.
Oraz pierwsze miejsce załoga Wolak Pawłowski.
Brawo.
Słuchajcie, trzymajcie jeszcze.
Dawajcie, nie załamie się!